Trafił do nas Passat. Błąd synchronizacji. Drukuje, ale jak kręci się nim, to pracuje w miarę normalnie. Miniaczek do nas trafił. Ogólnie jest problem taki, że się zaświeciła lampa Aladyna, ale tu od góry już widać, że jest wszędzie mokry. No i z tyłu na klapie ma olej. Także w ogóle zobaczymy, skąd to wycieka. Nie wiem, czy koło na wale się nie rozsypało. Będzie trzeba sprawdzić i zobaczyć. A tak wygląda od spodu. Generalnie chyba tutaj od tej strony pociągnęło. Ale i tu wyrzuciło wszędzie. Tak jakby kompresja poszła w michę. No cholera wie, zobacz, wszędzie. Aż koło z tyłu mokre. Na tłumiku. Wszędzie jest masło. Czy nieźle gdzieś tam zaciągnęło? Tu wszędzie stoi. Ulep jak cholera. Chyba spojrzymy mniej więcej, skąd to cieknie i będzie trzeba nim wyjechać. Go umyć, żeby cokolwiek zrobić. Bo inaczej się chyba nie da. No i doszliśmy, skąd tak się leje. Odkręcił się napinacz rozrządu. No i cały olej ciśnienie wywaliło tędy. Przykręcimy, zmienimy olej, no bo tu już nic nie ma. No i zobaczymy, myślę, że pomimo tego, że ten silnik jest gówniany, no bo jakością on nie grzeszy, to przeżył chyba. Zobaczymy. Trzeba będzie to umyć wszystko i posprawdzać. Trafił do nas Passat. Błąd synchronizacji. Drukuje, ale jak kręci się nim, to pracuje w miarę normalnie. Teraz zobaczcie, tu jest uchyliłem kawałek osłonę. Tu jest koło na wałku rozrządu. I zobaczcie, zakręć. Dobra! Ale po dźwięku kompresję ma. Klient mi zakręcił, jak przyprowadził i powiedziałem, że pasek jest cały, a tu jednak nie. Czyli sam dźwięk też może być oszukany. Tak się ustawiło akurat, że wydaje się, że jest ok, no ale drukuję błąd synchronizacji wałka. Czujnik wałka, także od razu pierwsze co, no to trzeba było zdjąć osłonę. No jest faktycznie, nie wiem, czy mi się to uda. Nie chcę tego rozbierać, bo ja nie wiem, czy będzie zgoda na to. Ogólnie samochód ma 4 paki, czyli tak dosyć obficie, ale zobaczcie, w jakim stanie, może mi się to uda nagrać. Tam wszędzie są wióry. Nie uda się.
Może. No generalnie wszędzie jest syf tam straszny, totalny. No na osłonie to... O. Na osłonie to leży taki gruz, że lepiej nie mówić. Jakby się stado niedźwiedzi zwaliło tam. Dobra, na razie składamy. Kontakt z klientem. Może będziemy działali. Zobaczymy. Stary Elton 35. I żeby zrobić rozrząd i wymienić pasek na pompie, to trzeba tutaj rozebrać w kabinie, zdjąć tą konsolę środkową. I pod tą klapę, która jest przyklejona na gumę do żucia, pod tą klapą mamy pompę wtryskową, widać będzie. Zaraz zdejmę, to Wam pokażę, jak to wygląda. Cyk, pyk i mamy dojście. I to jest właśnie na butyl. Szczepione ciągnie się jak kał dosłownie. Nie powiem z czego. I teraz mamy dojście, sobie możemy grzebać. Pod tym jest pasek pompy wtryskowej. Tak sobie to wymyślili. Scenik jakiś 10. rok. Problem z drugim wtryskiwaczem. I teraz tak, na pewno są przewody ponacinane. Tu nie wiem, czy to widać. Odświetla. O. Tu są normalnie pocięte. Tu tak samo. No i teraz spróbujemy w ogóle dojść, czemu jest problem z tym wtryskiwaczem. Czy sam wtryskiwacz uległ destrukcji, czy wiązka. Najpierw wezmę co to piny podginam. Zaizolujemy to wszystko, odpalimy i zobaczymy, czy pomogło. Jak nie, jeszcze przy okazji przemierzę. Jak nie, no to trzeba będzie wymienić raczej wtryskiwacz. Zamienię go miejscami i dopiero zobaczymy. No i proszę, jak ładnie pracuje. Wiązkę naprawiliśmy, jest gitara. Także nie wtryskiwacz, chociaż wszystko pokazywało na wtryskiwacz, a wiązka. Także zrobiliśmy to i myślę, że będzie chodziło. Nie wiem, dlaczego w tych Renówkach zawsze powietrze sobie śmiga w przewodach. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Myk, myk. Także można w miarę tanio naprawić, nie trzeba kombinować. Także da się. Nie wiem, czy mieliście okazję w ogóle widzieć kiedyś Mercedesa MBK od spodu. To to cudo tak wygląda. Zobaczcie. To jest wynalazek kosmiczny, bo to jest przód napęd Mercedesa z lat 90. Z tego co pamiętam, to konstrukcja jest w ogóle hiszpańska.
Nie pamiętam dokładnie, nie będę się rozwodził tutaj nad tym. Myśmy musieli sobie wiki sprawdzić, ale coś mi właśnie podpowiada, że Hiszpanie to skonstruowali. Zobaczcie, tutaj jest ABS wsadzony. Jaką masę dali do niego. Ogólnie prosty motor, ale psuło się wszystko w nim. Sterowany cały podciśnieniowo. Z tego co pamiętam, bo miałem w latach 90. okazję nowym takim jeździć. No porażka, 80 na godzinę, jak wiatr dostał w twarz, to od razu spadało do 70. Także jazda była nie za specjalna. Tutaj klient nam się skarży, że coś przeguby słychać. Zobaczymy w ogóle, czy to dostępne. No i ABS mu cały czas pompuje. Myślę, że raczej go nie zdiagnozujemy, ale widać, ktoś tu robił. Sworznie nowe, zadbany. Zaciski też świeżo wyglądają. To jest zbiornik na szarą wodę tutaj. Oczywiście patrzę oddzielnie, nie patrzę w telefon, także nie wiem, czy wam pokazywałem dobrze. To jest kamper, także zbiornik ma na wodę. Tu jest pokrowiec na jajka. Można sobie 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 jajek w transporcie mieć. W rzeczywistości to jest właśnie akumulator podciśnienia, bo tak jak mówiłem, wszystko idzie na podciśnieniu. Zobaczcie, jak śmiesznie za osią jest wspornik drążków. Drążki kierownicze są za osią. Idzie przez całą długość do przekładni tutaj. I dopiero tu jest przekładnia i idzie w górę. Może śmieszne rozwiązanie. Może wam wezmę na szerszy ten, o, będzie lepiej widać. Gasimy światło. No i co? Tutaj jest zbiornik paliwa. Zbiornik jest już o dziwo plastyczniany. Mamy takiego jednego w serwisie też MBK i jest problem z kupieniem tej rury. Ale z tego co pamiętam, to tam wychodzi na tą stronę, czyli jest jakaś zmiana konstrukcyjna i tu przechodzi pomiędzy budą a ramą. W ogóle zobaczcie, to jest na ramie samochód i rama jest w miarę dobrym stanie, nie? Tam od góry go wam nie będę pokazywał, bo jest znaczny, nie chcę, nie pytałem się klienta o to, czy mogę, to raz, a dwa, no nie będę nic przy silniku robił, także nie będę tego odkrywał. Zresztą chyba już kiedyś pokazywałem wam, jak w ogóle MBK pracuje, bo też miałem na tym, także. Tu chyba będzie trzeba zdjąć, wkręcić tą poprzeczkę na prasę i ją wyprostować, bo jest, dotyka praktycznie, nie? Drążek też jest trochę widać. Gdzieś tam było zawieszone, no ale drążka nie będziemy prostowali.
Dobrze się prowadzi, nic się nie dzieje, to nie będę ruszał, klient tego nie zgłaszał. Że może być tak, że to było zrobione 15 lat temu, zbieżność zrobiona i tak se jeździ. Chyba że on musi być tak fabrycznie jest podgięty, nie mam pojęcia. No, także nie jest zły nawet, bardzo nie jest skorodowany. Ale jak to kamper, oryginalna zabudowa, coś w rodzaju dzisiejszego Marco Polo i tych innych, no to jeszcze to nie było jeżdżone, trzyma się. Zobaczcie, jaki solidny wydech. Końcówka jaka. Także auto fajne, ale części już brak do niego. Mam tu Volkswagena T5. Poprawiamy poduszki. Tą już wymieniłem, bo ktoś tak zamontował poduszki, że jak siadał wahacz, bo tu nie ma sprężyn, są wyjęte sprężyny, jest tylko i wyłącznie na poduszkach. To tak ktoś zrobił, że tu złapał ten element, który trzyma przewód hamulcowy, złapał taką trytytką, o, i poduszka tu się przecięła oto. I ja usuwam ten przewód, który tu jest, tego wywalam, przedłużam, daję dłuższy i pokażę Wam, jak ja to zrobiłem. Tu jest akurat jeszcze mokre, popłynie. Lampkę przypalę, żeby było widać. I zobaczcie, przeniosłem, przykręciłem to na sztywno. I teraz poduszka nie ma w ogóle opcji, żeby dotknęła. Także tu się nic nie stanie. Przewód też jest bezpieczny, nie obciera, nie ma ryzyka obtarcia. I teraz to mamy wieczne. Przymocowałem do linki, tu nigdzie nie dotyka, nigdzie nie obciera. Linka jest podparta w dwóch miejscach, jak widać. Także można dać na 10 lat gwarancji i wiadomo, że to będzie pewne. W ogóle te poduszki są fajnie zrobione, bo... Czy fajnie? <laughs> Mi się ogólnie to podoba, że nie musiałem się napracować, żeby <laughs> wymienić, o, pod tym względem, ale ze względów praktycznych to bym wolał jednak, żeby one były mocowane. Bo one tylko tak od góry się obcina tego knota, wkłada się poduchę tu od góry, ona sobie tylko siedzi, niczym nie skręcana. No i z dołu ma takiego cyca i też niczym nie skręcana. Jak się zorientowaliście pewnie, no to my głównie montujemy, tylko i wyłącznie montujemy MTT System, ja nie montuję innych firm. I bo z MTT System nigdy nie mieliśmy żadnego problemu, żadnej reklamacji. To nie wiem nawet, kto to jest, jaki producent, ale MTT System powinno pomyśleć o takich poduszkach, coś w tym rodzaju, tylko lepiej wykonany, nie? Mówię, no tutaj jest to, że podniesie się niskie ciśnienie będzie albo coś, już może nie wstrzelić ta poduszka, tak jak widzicie. Nie? No ale to nie jest wspomaganie, to zastępuje całkowicie zawieszenie. To jest kamper. No to jest ciężki, nie? Dlatego ma dołożone poduchy. Więc muszę zwrócić uwagę, że tak nie może być, jak tutaj jest zrobiony ten gaz. Bo to chyba gaz jest, chyba że woda, nie wiem.
Takim łączonym, może to jest po niskim. W ogóle ciekawostka, ma wyciętą podłogę z tyłu. Jest brodzik wstawiony. Nie mam jak wam pokazać. Jest brodzik wstawiony i pod brodzikiem jest zbiornik na szaruchę. Żeby nie zajmować z wysokości, to brodzik jest po prostu opuszczony w podłodze. Jest dużo niżej. Można było zagospodarować miejsce. Także nie jest źle. No ruda go wcina w tempie ekspresowym, bo to wiadomo, teraz te samochody są słabo zabezpieczone. Znaczy sama buda jest dobra, ale inne podzespoły, zobaczcie nawet tutaj od zapięcia napędu, jak to wszystko wygląda, wahacze. No to wszystko gnije, bo nie wiem, tak jakby w ogóle nie dawali już podkładu na części. Ma się po prostu gnić, starzeć, wyrzucać nowe i tyle. Ale auto jest fajnie zrobione. Można sobie jeździć, kempingować i praktycznie wszędzie wjechać, bo jest małe i 4 napęd, nie? Dobra, nie ma co pitolić. Obcinam to, zamieniam i kończymy robotę na dziś. Tak to wyszło finalnie. Myślę, że klient będzie zadowolony, już nie będzie musiał w górach albańskich, czy tam macedońskich, czy cholera wie gdzie sobie poduszek wymieniać. Trzeba obmyć z płynu, ale widać, jak teraz jest odsunięte dosyć sporo. Te są luźniutkie w roboczej, także nie ma problemu, wystarczyło właśnie przesunąć je. Będzie gitara. Tu nigdzie nie dotyka, są sztywno. Jest dobrze.